Dobry wieczór. Czy mnie poznajecie bez rzęs? Mam nadzieję, że trochę tak. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jak używać tego face washa z witaminą C, który był na Czarny Piątek, bo wielu z Was nie docenia siły tego preparatu. I chciałabym, żebyście zobaczyli, jak od początku zacząć, żeby zobaczyć, czy ten preparat jest nie za silny, jak go użyjecie za dużo na raz, żeby zacząć stopniować ten preparat. Znam osoby, które stosowały lasery, nie lasery, wszystkie techniki na rynku na przebarwienia i im nie pomogły, a ten żel właśnie, że im pomógł. I znam przeogromny jego potencjał. Słuchajcie, zaczynamy od używania tego żelu jeden raz, powiedzmy LumiSpa wieczorem, rano face wash. Jeżeli nie macie LumiSpa, a macie ten face wash, to rano stosujecie dotychczasową technikę pielęgnacyjną, a wieczorem używacie tego żelu. I ten żel możecie z powodzeniem użyć, tak jak ja w tej chwili zmyłam rzęsy, żeby już jak wodą będę, to żeby już ich nie, nie rozpuszczać. I mam na sobie puder, podkład z całego dnia i na to po prostu on tak mocno działa, że on podoła zmyciu tego wszystkiego. Byłam trochę niegrzeczna, zjadłam w bardzo krótkim czasie tabliczkę czekolady i zawsze to zapłata przyjdzie za to za dwa trzy dni i mam tutaj taką zapłatę w tej chwili przypudrowaną, więc ona po zmyciu wyjdzie. I teraz zobaczcie, mam w miseczce wodę, czystą, zwykłą wodę. Biorę, moczę palce tej, tą, w tej wodzie i po prostu nawilżam y, twarz, żeby była wilgotna, bo ta witamina C będę ją używać około minuty. Dobra. I na mokre ręce, zobaczcie, na początek biorę tylko troszkę, naprawdę biorę tylko troszkę, nie biorę tego na całą rękę, nie wiadomo co. Rozetrę to, ta, ta, ten face wash to jest taka gęsta pasta, jeszcze sobie, nie, wystarczająco mam wody. I zobaczcie, jak ja kręcę to z tą wodą, to to zaczyna mm, się tak, no nie wiem, czy emulgować, czy jakaś reakcja następuje, że to się zmienia w taką białą, aktywną emulsję. I tą małą ilością, naprawdę małą ilością, krążę przez minutę. Jeżeli znacie swoje słabe punkty, czy przebarwienie, czy jakaś płaska, sucha zmiana, to po prostu, po prostu skupcie uwagę głównie na tym. Ja skupiam uwagę na okolicach, gdzie mogą się tworzyć zmarszczki, na czole zawsze jest grubsza skóra, no i tutaj jak mam przestępstwo po czekoladzie.
Sobie krążę, już czuję, że, że ta woda zasycha, więc dodam jeszcze sobie parę kropli, ale widać, że ta emulsja to białe, co, co tak wyraźnie było widoczne jako białe, że to po prostu zniknęło. Myślę, że minuta minęła i teraz, ponieważ nie jestem w łazience, bo ja mam łazienkę po pierwsze przed remontem, niepokazową, a po drugie nie mam w ogóle gdzie, mam płaskie lustro, szafkę, nie mam, nie miałabym gdzie przyczepić telefonu. Zwilżam y, wacik czystą wodą i zmywam to po prostu dokładnie wodą. I to zmyje mi również ten podkład, który mam. Wszystko, wszystko sobie doczyścimy. Biorę drugi wacik, żeby to już dokładnie doczyścić. I od razu Wam szybciutko pokażę moją całą wieczorną pielęgnację. Oczy miałam zmyte płynem micelarnym. Bardzo lubię demakijaż płynem micelarnym. Dobra. I teraz tak, wytrę sobie do sucha chusteczką buzię. Pamiętajcie, żeby nie zostawiać, nie zostawiać wody na powierzchni skóry, bo ona wcale nie spowoduje, że będziecie się nawilżać. Dobra. I teraz moja tajna rzecz, którą mam jeszcze jedną. Cześć Kasiu. To jest tak, taki malutki preparat, tada, zobaczcie, to jest taki Blemish Treatment się nazywa. To jest żel właśnie, to również od Nuskin i z linii Epoch. Jest całkowicie w postaci żelowej i ja ten żel, jeżeli coś takiego mi się zrobi, normalnie używam boosta, ale mój boost jest w testach u pani Eli, więc nie mam go przy sobie i ja ten żel wmasowuję po prostu w miejsce przestępstwa. No i okej, zakręcam sobie, to, sobie ten żel i cała moja nocna pielęgnacja polega na tym, że biorę już teraz właśnie wczoraj wykończyłam jedną rybkę, kupiłam sobie na Czarny Piątek kolejne, biorę rybkę. Wiecie co, tu w główce tej rybki jest taki pękaty brzuszek i mam wrażenie, że w tym pękatym brzuszku też trochę jest tego serum, więc ja wypycham z, te, z tego brzuszka do tej kapsułki, ściskam tu paznokciem, żeby paznokieć był jak nóż i rozrywam. I nawet wypłynęło trochę mi już, bo jest tak pękate. Ja tylko to, co wypłynęło, wezmę na okolice oka. Proszę bardzo. Jest.
To jest cała, cała moja pielęgnacja. Ja byłam yy, wielbicielem tego kremu, który jest w tej chwili w ofercie świątecznej. Uważam, że to jest naj, najlepszy krem pod oczy, jaki, jaki mamy. Natomiast jak rok temu zamówiłam sobie to serum, yy, to ono się okazało <laughs> jeszcze lepszym niż tamto. Nie żałuję sobie, nie pcham do oczu. Zobaczcie w zwolnionym tempie, że ja przejeżdżam między pół centymetra a centymetr pod okiem, bo każdy preparat do pielęgnacji okolic oka, on skóra go po prostu sobie pobierze i wciągnie tam, gdzie potrzeba. Nie pakujcie środka do oka. osiemdziesiąt procent Polek podobnież nie używa kremu pod oczy, bo uważa, że je szczypie. Oczywiście, że szczypie, bo pakują sobie po prostu i rzęsy i wszystko, nie, to nie służy do zasmarowania rzęs i samej gałki ocznej, tylko okolicy, okolicy oka. Ponieważ ja tutaj więcej patrzyłam na Was, aniżeli na tą kapsułkę, to ja mam jeszcze dużo wylane, słuchajcie, na palce z tej kapsułki. Nie chcę, żeby to zastygło i się mi zmarnowało, więc ja to sobie wytrę w palce i po prostu rozetlę, rozetrę po, po reszcie. Po tym face washu w ogóle skóra jest taka napięta, taka jakby pokryta folijką czy czymś takim. Prawidłowo nie ma efektu schodzenia skóry, złażenia płatami czy, czy coś takiego. Możecie sobie coś takiego zrobić, jeżeli będziecie nieprawidłowo używać. Nie wolno z LumiSpa używać tego face washa i dawkujcie odpowiednio. Stopniowo, jeżeli będziecie widzieli, że nic się nie dzieje, że skóra nie jest bardzo wrażliwa i prawidłowo przyjmuje, to połączcie na przykład rano i wieczorem, albo rano i pójdźcie pod prysznic i zostawcie ten face wash na, na te trzy pięć minut, kiedy bierzecie prysznic, żeby on działał jeszcze troszeczkę na skórze. Ale on najbardziej działa przez tą pierwszą minutę, kiedy wygląda jak emulsja. On wtedy zaczyna działać, a potem jak traci tą właściwość, no to on już wtedy tak nie, nie działa, nie jest taki aktywny. No i ostatni element mojej pielęgnacji nocnej. Kończę w tej chwili ten krem, który kupiłam z końcem czerwca. Mimo że słoiczek ma trzydzieści mililitrów, jest bardzo ekonomiczny. On jest w tej chwili w zestawie ageLOC, krem na dzień, krem na noc i taka pianka myjąca. Więc jeżeli się interesujecie, to, to możecie zobaczyć, zapytać, ja Wam wyślę, jak to wygląda. I tego kremu naprawdę biorę niewiele, bo on ma konsystencję taką, że starcza na dużą powierzchnię. A tak jak już nieraz wspominałam, nie kładźcie kremu Grubo, bo zakrywacie skórę i skóra nie oddycha i po prostu robicie kompres tej skórze. Skóra ma wchłonąć to, ma móc oddychać i, i odżywiać się i pracować dzięki, inaczej, dzięki temu, że na niej znalazły się różne składniki. Pamiętajcie, że zawsze nie ma firmy na świecie, której krem dostałby się do skóry głęboko, do skóry właściwej. Żeby dostał się produkt do skóry właściwej, musi zadziałać prąd albo musi być ostrzyknięcie igłą. Produktami kremowymi działamy zawsze na naskórkowo, ale nie myślcie, że to jest takie błahe i mało istotne, że ten naskórek jest nawilżany. Utrzymanie właściwego nawilżenia naskórka i dzięki temu właściwej pracy naskórka, skóra ta właściwa nie będzie musiała cały czas mieć impulsu, a tam się coś na górze dzieje, znowu się złuszcza, znowu potrzeba i znowu buch, następną warstwę naskórka, następną, następną i działa ochronnie, zamiast skupić się na tworzeniu włókien kolagenowych czy działaniu regenerującym sama w sobie. Dlatego bardzo duży nacisk kładziemy na pielęgnację po prostu tą powierzchniową. Lumi Spa jest połączeniem działania powierzchniowego i głębokiego, bo Lumi Spa przez ten ruch two motion, czyli w dwie strony jednocześnie i zmienia się co chwileczkę, tak szybko, powoduje wibrację tkanki, a ta wibracja tkanki pobudza krążenie limfatyczne, czyli oczyszczające i pobudza w ogóle krążenie, czyli odżywienie tkanek od strony układu krwionośnego. I działanie wtedy jest z dwóch stron, i wewnętrzne, i zewnętrzne. I świetne oczyszczenie po Lumi Spa powoduje, że właśnie kremy, preparaty, które nakładamy na wierzch, działają w stu procentach, a nie tylko pokrywamy coś, co mamy na skórze, skorupkę. Dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj ja nie prowadzę szkolenia, dzisiaj prowadzi z mojego zespołu ktoś inny. Zaraz będę słuchaczem i z przyjemnością posłucham. Wam życzę miłego wieczoru. Przypominam, że do ósmego grudnia, pomyliłam się, jak mówiłam, do dziewiątego, do ósmego grudnia trwa promocja świąteczna, ale wiem, że siedemdziesiąt pięć procent produktów jest już wyprzedane. Więc jeżeli się zastanawiacie, to naprawdę się nie zastanawiajcie zbyt długo, bo za chwileczkę tych produktów po prostu nie, nie będzie. Są też ochoczo kupowane na prezenty pod choinkę, tym bardziej, że ta oferta jest na początku grudnia i do dwudziestego czwartego grudnia kurierzy na pewno Wam te produkty dostarczą pod drzwi, czy, czy Waszej rodzinie, czy Waszym znajomym. Wystarczy podać adres, pod który mamy dostarczyć to, czego pragniecie. Miłego wieczoru i do zobaczenia. Pa, pa.